Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami z auta. Stoję obecnie w korku na bramki. No i cisnę do Krakowa na kontrolę witkową kaskową. I powiem Wam, że ja kiedyś do Krakowa jeździłam bardzo często, powiedzmy 7 lat wstecz. I słuchajcie, tu zawsze są zwężki. Ta droga jeszcze chyba nigdy w całości nie była, wiecie, taka oddana, żeby się nie stało, nie było zwężenia. Dramat. Pokazywało mi 2 godziny. Nie wiem, chyba jakiś wypadek jest w dalszej części, więc mam nadzieję, że zdążę, bo zawsze wyjeżdżam z jakimś tam większym zapasem, bo wiem, że tutaj zawsze się coś wydarzy. No ale dzisiaj się może dowiemy już finalnie. O, tam jeszcze zwężka jest za bramkami w ogóle. Hit. <laughs> Dzisiaj się może dowiemy, ile tak naprawdę Witek będzie musiał jeszcze nosić ten kask. Jak zakładaliśmy ten kask, to płakałam. To teraz chyba będę <laughs> płakać, że go musimy ściągnąć. Także zaraz zobaczycie dalszą część tego materiału. Mam nadzieję, że uda mi się coś pokręcić na miejscu.
Gdzie?
Dużo z Was zawsze mnie pyta, czy ja się nie boję z nimi jeździć. Z tym gościem, pomachasz?
Nie.
I z tym autem. No nie mam obaw. Bardzo dużo kiedyś jeździłam autem, więc jakby nie stanowi to dla mnie problemu. Kiedyś na rok temu Wam mówiłam, że panicznie bałam się jeździć z Witkiem autem, jak ulewał, bo się bardzo krztusił, więc to było dla mnie stresujące, ale teraz w ogóle. Dobra, wchodzimy. On sobie tak śmiesznie. Ale nie ściągam.
No, niestety, trzeba delikatnie za ramionka i delikatnie odsunąć go od siebie. O właśnie. Witek, jak się przecież, jak przyszedłeś do nas, byłeś taką kluseczką. Jeszcze na Supermana wtedy robiliśmy chyba skan.
Malutko. No.
Dobra.
To jego ulubiona piłka. Tak ja to mam łatwiej, nie?
No. Rachu ciachu i od razu.
Tak, a bo ty zaraz dostaniesz tą piłkę, no.
Już, już uwalniam cię.
<laughs> Mamy taką samą w domu i...
Już cię uwalniam.
Okej, dobra, o jeny, co cię...
No proszę bardzo. Nie. <laughs> Proszę bardzo.
Dobra, nie wiem, w którą stronę.
O, tak.
Zapraszam na fotel, chwila cierpliwości, ja już działam. Tak, dzisiaj mamy 140 dzień terapii. Ciemny obrys to, co było na początku, jasny to, co jest w chwili obecnej, czyli tak głowa nam się zmieniła od samego początku i od ostatniej wizyty, nie? Jak nam rosła dalej, jak najbardziej.
Dalej, no.
Tutaj bardzo fajnie ten przód wygląda, tył oczywiście też, lewa przekątna zablokowana.
Mhm.
Tutaj fajnie nam rośnie. W 3D jak to wygląda. I znowu rozpoczynamy od pierwszej wizyty, czyli jak główka nam się zaokrągliła i jak tutaj wygląda od góry.
Mhm.
No bardzo fajnie, nie? Nam tutaj popracowało.
Chodź do nas.
I od ostatniej wizyty dalej, jak najbardziej.
Dalej, no.
Oczywiście już ta główka rośnie wolniej, tak? Już nie ma takiej dużej poprawy, ale jak najbardziej nadal pracuje.
Spektakularne, nie?
Jeszcze sobie zobaczę, czy z tej perspektywy
To nie taki kas za
Nie zepsuł się.
widać.
Znaczy trochę tak, ale...
Jeżeli chodzi o kwestię wzrostu głowy, idealnie w 90 centylu idziemy.
Mhm.
Tutaj nie ma żadnych problemów ze wzrostem głowy. Jeżeli chodzi o sam graf, no jesteśmy czwóreczką, tak?
Mhm.
Weszliśmy w lekki stopień deformacji.
Mhm.
Ta poprawa już jest mniejsza ze względu na to, że no Witek ma ponad
No wiadomo, no już rok, no.
Budować.
roczek, nie? Także
No.
Jak to budujemy?
ta poprawa już jest o wiele mniejsza, aczkolwiek nadal, że tak problem jest, tak?
No tak, tak.
Idziemy.
Także jesteśmy już bardzo fajnie całą kropką w lekkim stopniu deformacji.
Mama, pójdziemy lody?
Tak, pójdziemy. Możemy Max nosić do 30 września? Tak, do 30 września. Chciałbyś, żeby Witek nosił jeszcze kask?
Nie. Tylko jedziemy.
No i co? Emocje chyba muszą troszkę... Jezu, nie wyobrażam sobie Witka bez kasku. <laughs> Jestem przerażona. Wiciu, a ty? A ty?
Ty nie. Idziemy.
Dobrze, przyjeżdżamy tutaj pół roku i... Sorry, ale nie wiedziałam, że to jest strefa płatnego parkowania. I właśnie dostałam, poczekajcie, 150 zł. Zaraz spróbuję tam zadzwonić i to odkręcić, bo jak tylko zobaczyłam pana, no to wykupiłam bilet przez Mobilet. No ale słabo turbo, serio. Mhm.
Mama orzewa?
Możesz orzecha teraz, wyjątkowo. Kto ci obiecał lody?
Mama.
Tata chyba. Wojtek zażartował, a już lody zjecie w Krakowie, no więc wiecie, załatwiłam jakąś żabkę tutaj, żeby nie było awantury. No i tyle. Boże, co jestem taka
Nie.
Nie mogę orzechów.
Pommarszczona. Nie może orzechów, no.
Nie mogę.
Wiciu pije. Podsumowując tą naszą dzisiejszą wizytę, no to pani Natalia powiedziała, że no lepszej poprawy już nie będzie. Czyli na pewno jakaś tam będzie, ale żebyśmy nie liczyli już na cuda i w ogóle tego typu rzeczy, więc ona proponuje ściągnąć już kask, bo ta głowa i tak do pół roku jeszcze sobie tam będzie pracowała. I to wiem od rodziców, których dzieci nosiły kaski, bo powiedzieli, że tam do pół roku jakby ta głowa pamięta, no i jeszcze jakby, wiecie, się formuje. Dobra, kończę loda po Julku i ruszamy dalej. Hej, przygodo!
Gdzie?
Do Ikei chyba jeszcze. Chociaż nie wiem, dostałam mandat, więc chyba jednak sobie odpuszczę. <laughs> Jak to mówią, na poprawę humoru zakupy, ale już żałuję. Nie wiem jak to ogarnąć. Przysięgam. Julek jeszcze powiedział, że chce zjeść klopsy, których nigdy nie jadł, no i w ogóle to mało je mięsa, ale zobaczymy. Stoję w tej kolejce. <laughs> Powiedz wszystkim, będziesz jadł klopsy?
Tak.
Będziesz? Okej, dobra. Skończyło się tak, jak myślałam. Julek, chodź na chwilę.
Julena matkuj zaraz to.
Mhm. Nawet coś je. Nie lubię nagrywać w miejscach publicznych, jak nie ma Wojtka. Przełamuję się. Julek nawet zjadł trochę klopsów, więc nie będzie tak źle, nie będzie Armagedonu typu, że jest głodny. A ja tu przyjechałam w sumie tylko po zasłony i kupię zasłony. <laughs> Wojtek chciał kolorowe, ja stawiam na szarość albo beż, ale bardziej beż, żeby trochę ożywić to mieszkanie. No jak mu się nie będą podobać, no to najwyżej oddam.
Tutaj?
To nie był dobry pomysł. Zasłon jest po prostu miliard. Są jakieś w ogóle promocje minus 50%,
Nie ma glodu?
ale
Ale są.
jak mi się podobają te takie kurcze za 400. Ta jest ładna. Gdzie jest Julek?
Nie wiem.
Proszę stamtąd wyjść.
Gdzie?
<laughs> Dobra, podoba mi się ta. Nie wiem, czy to widać taki. Ale boję się, że przyćmi, ale w ogóle jest teraz na promocji. Jest gruba. Często wpadam na głupie pomysły i zakupy z tą dwójką to był durny pomysł. Przysięgam, wychodzę stąd, bo dostanę <laughs> nerwicy.
Co?
Wychodzimy.
Wychodzimy?
Tak.
Mhm. Wychodzimy, bo to nie na moje nerwy. Taki klimat będę miała przez jeszcze godzinę. Rodzice zrozumieją, o co chodzi. Pozdrawiam serdecznie. Serio, dostałam mandat. Wiesz, że tam było płatne parkowanie?
W Krakowie?
No.
No gdzie w Krakowie nie jest płatne parkowanie?
No trzymaj. A kiedy płaciłeś tam za parkomat, jak byliśmy z kaskiem?
Zawsze? Przecież klikałem, sama klikałaś. W aplikacji zawsze. Co się stało?
No przecież ta podróż to był jakiś hardcore. Ale muszę ci coś powiedzieć. Jest dobra nowina.
Jaka?
Ściągamy kask?
Już można?
No. Ale nie, no to musimy razem też zadecydować, bo może chodzić, czekaj, nie wiem, czy nie jest za ciemno, nie, dobra. Bo może chodzić jeszcze miesiąc, max, ale pani Natalia powiedziała, że nie będzie jakiejś znacznej różnicy.
No. No ale nie musi. No to ściągamy na kasku. O. Już. O, skorupa. <laughs> O Jezu, tato, jestem w kasku. O Jezu. No już.
Nie wzruszyło cię to?
No ja, no co, no nie wiedziałem, że będzie inna możliwość, tylko wiedziałem, że będzie taka.
Że jaka?
No, że już bez, pan na tego.
<laughs> Ja powiedziałam, że ja będę płakać, jak my ściągniemy ten...
A on jest szczęśliwy.
<laughs> Nie ma wchodzenia po schodach już.
No. Dobra, obiad wam ugotowałem. Proszę bardzo, spaghetti bolońskie.
Świetnie.
Makaron już się dochodzi.
Ty musisz teraz uważać na siebie, wiesz? <laughs> Witek nie jest zadowolony. Jeszcze tylko muszę dodać, że jak wychodziłam z Ikei, to musiałam sobie jakoś poprawić ten humor. I kupiłam, proszę bardzo, takie dwa ładne kwiatuszki, które staną gdzieś tu.
Proszę zobaczyć, jak ja to za chwilę, ja tylko zrobię zaraz ładny obiad.
Ja tam nie będę pokazywać tej kuchni.
Lepiej nie, ale to dlatego, że rozwaliłem palec, krew się lała i miałem...
Tak, Wojtek mówi, że w kuchni jest bałagan z tego względu, że rozwalił palca.
Ale nie ma co się śmiać, bo tak jest po prostu.
Nie pokażę wam tej kuchni, jak usiądziemy do stołu i ogarnę ten stół, to wtedy... Nie dawaj do tego talerza spaghetti. O. Aha, czekajcie, baliki chyba zbierają, tak? Co się dzieje? Aha. Czekajcie, patrzcie, to jest po prostu live.
Idę zobaczyć, co się dzieje, Julku.
Tato! Szybko! Julek, o mamo!
O, co się dzieje?
Co tu się dzieje?
Wow.
Wow! Nie ma żartu! Zbierają!
Wow! Zobaczcie.
Moi drodzy, jesteśmy już rodzinką w pełnej krasie, bezkaskową. Przed chwilką widzieliście cały odcinek, jak to wyglądało ze zdejmowaniem kasku. Cała terapia, tak jak słyszeliście, trwała ile? 143 dni? 145 dni? Jakoś tak. No to co mieliście przed chwilką w materiale.
Muszę założyć kanapę.
A gdzie masz skarpetkę? Tam psy wszystkie kręciło.
Muszę to przeciąć, bo jest hałas. Oddelegowaliśmy tego misia hałaśliwego. I teraz możemy wam w spokoju jeszcze raz to powiedzieć, co chcieliśmy. No zobaczcie tą naszą małą główkę. No i już jest lepiej. To znaczy gorzej było, jak zdjęliśmy ten kask, bo głowa była porozbijana z każdej możliwej strony, bo tego się najbardziej obawialiśmy i też jak ktoś nas pyta z rodziców na Instagramie o terapię kaskową, bo sporo osób, coraz więcej nas pyta, no bo widzieli, że Witeczek taką terapię przechodził, no to każdemu piszemy, że to zakładanie kasku, noszenie kasku to w ogóle nie jest kłopotliwe.
Tak. Nie jest kłopotliwe. Co? No to załóż kaptur, o.
W ogóle nie jest kłopotliwe, nie przeszkadza to dziecku, dziecko jest malusie i ono nawet nie wie, że ten kask ma, nic mu nie przeszkadza, ale najgorsze było to, że jak zdjęliśmy ten kask, no to on dalej myślał, że go ma, że głowa jest uzbrojona i po prostu się co chwilkę wszędzie rozbijała ta głowa, ale 2-3 tygodnie minęły, siniaki poschodziły, guzy też.
Tak, ale chcę powiedzieć, że Witek w sumie w 2-3 dni max już zczaił, że nie ma tego kasku i był bardzo ostrożny, bo ja się bałam, że to będzie skoło tydzień, a naprawdę szybko, szybko to poszło. Szybko się nauczył.
Ale mimo, że strzaił, no to tu widzicie, jakieś tam zbitki są. No chodź z nami pogadasz. To powiedz, jak ty się czujesz, Wiciu, bez tego kasku.
Jak się czujesz, okej?
No, ogólnie w porządku. Wracając do tematu, no to koszt całej terapii wyniósł około 10 tysięcy złotych, bo wiadomo, sam kask to jedno, a drugie to dojazdy, to sprawdzanie tej głowy i to wszystko, co mogło w tą cenę wejść, no to mniej więcej z takim kosztem trzeba się zmierzyć. Najważniejsze jest to, że to sporo pomogło tej głowy. Nie jest ona idealna, bo wiadomo, że no właśnie, a to jest wszystko zależne od tego.
Nikt nie ma idealnej głowy.
Ojejku. Wszystko jest zależne od tego, z jaką deformacją głowy dziecko się mierzy. To Witek miał taką między bardzo dużą a dużą, ale i tak zszedł do tej prawie że minimalnej, prawie że i umiarkowanej, idealnej, ale jest naprawdę tak, że jest w porządku w porównaniu z tym, co było wcześniej.
Umiarkowanej chyba trzeba
Widzieliście to na tych zdjęciach, gdzie ta głowa była prostowana i regulowana.
Mhm. Chyba załączysz, nie? Te zdjęcia.
Tam były wcześniej te zdjęcia, tak.
Więc moi drodzy, jak macie pytania, oczywiście możecie...
A, i jeszcze ważna rzecz. Efekt finalny będzie dopiero za około pół roku, bo głowa teraz jakby zapamiętała kształt kasku i jeszcze jakby formuje się sama dalej po prostu. Więc ostatni skan taki ten już końcowy będzie za pół roku.
I właśnie tak jak wcześniej wspominaliśmy, jeśli macie jakieś pytania co do tej całej terapii, co do tego wszystkiego, no to możecie też wrócić do filmów poprzednich, które się pojawiły już na kanale, czyli to jak zakładaliśmy ten kask, jak myśleliśmy, czy go w ogóle założyć, czy nie założyć i zobaczcie te wideo.
Albo po prostu zadać pytanie w komentarzu i na nie odpowiemy.
Tak, postaramy się odpowiedzieć albo pisać w prywatnych wiadomościach na Instagram. Justyna też podpowiadała na większość pytań na TikToku, co też możecie sobie zaglądać na tego TikToka, bo tam są treści i zabawne, i śmieszne, ale też są treści takie edukujące, no bo staramy się robić to, rozszerzać tą wiedzę, którą wam dajemy tutaj na YouTubersach.
Chociaż
Więc co, no na razie kończymy ten materiał. Wicia, tak jak widzicie, po kilku tygodniach zadowolony, uśmiechnięty, bez kasku, głowa jest w porządku.
i zaczął, słuchajcie, ściągnęliśmy kask i pierwsze kroki praktycznie po ściągnięciu kasku nastąpiły, więc...
Tak, już coś tam sobie chodzi delikatnie. Włosy, o co się też martwię, że nie będą rosły, rosną. Zobaczcie, jaka blondyna nam tu wyrasta. I nawet jakaś tam mądra jest. Te myśli nie uciekają przez kask, bo coś tam sobie kombinuje i kmini. No więc widzicie, no w porządku. Zrób papa.
Nie, on teraz to musi naprawić.
No zepsuł i kmini, jak to naprawić.
To jest drugi konstruktor. Teraz po Julku, nie?
Poczekaj, tata pomoże, patrz.
Nie, nie, nie.
Patrz na to. Patrz. Jakoś tak.
Nie robi się tego od góry, wciska się to od przodu.
Nie? Tak. Nieważne. A widzisz? Tadam!
Mam... No, oddal to.
Uwaga, teraz Julek mnie kręci, a ja wam pokażę, jak nauczyłem się robić breakdance'a. Julek, kręcisz?